No cześć wszystkim. E, Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować program, który wyświetla mm, słowo witaj. E, Czy to na konsoli, czy to na prostej stronie internetowej. Pokażę Wam, to jest taki wstęp do programowania dla ludzi, którzy nie wiedzą, jak to wygląda. Umieściłem tu parę przykładów z różnych języków programowania. Więc tak, pierwszy język to mamy język Java. Wszystko oczywiście tutaj na zielono. Ja używam Notepad plus plus, ponieważ on ma bardzo dużo składni. Możecie sobie mieć, podświetlać składnie, na przykład jeżeli chodzi o Java, to macie tutaj Java i podświetli Wam składnie, więc tak wygląda program, który wypisuje słowo witaj na konsoli. Następny język programowania to jest język C i też wypisuje słowo witaj na konsoli. Następny program to jest Visual Basic i również wypisuje słowo witaj na konsoli. E, natomiast kolejny to jest cobol. Tutaj jest komentarz. W Cobolu komentarz zaczyna się po siódmym znaku. I tak wygląda wypisanie słowa witaj w Cobolu na konsoli. Następny program to jest język skryptowy P H P. E, o tutaj. I teraz też wypisuję witaj, ale na stronie internetowej. Język skryptowy tym się różni od języka programowania takiego jak Java, tym, że język skryptowy potrzebuje środowiska, które będzie go interpretowało wewnątrz. Natomiast język programowania nie potrzebuje takiego środowiska. Może taki program może być uruchomiony bez jakiejkolwiek innej aplikacji. Tutaj jest C plus plus i witaj na konsoli. Następnie C Sharp, bardzo popularny teraz język i też wyświetlanie witaj na konsoli. Kolejny język to jest Arduino, czyli tak zwany Wiring Framework, czyli tutaj w Arduino, czyli tej płytce deweloperskiej, którą widzieliście na moich filmach, tutaj akurat jest wysłanie tego ciągu znaków witaj na port szeregowy. Więc tak to wygląda w Arduino. Tutaj mamy program. No ciekawe, czy zgadniecie. W Pascalu. <laughs> Następnie mamy program JavaScript.
I na końcu w Pythonie. Więc widzicie, jak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czyli mamy tutaj tak naprawdę jedenaście. W tych jedenastu tutaj listingach mamy i języki skryptowe, i języki programowania, a tych języków programowania jest naprawdę dużo, bo jeżeli zobaczycie tu language, to macie jeszcze A D A, Assembler, różnego rodzaju tutaj. Oczywiście C S S to język, to język do wizualizacji, V H D L, Verilog, więc tak naprawdę w zależności o oczywiście i S Q L, jak to by nie było w bazie danych. Więc tak wygląda y, prosty program, który wpisuje słowo witaj. Chciałem Wam zaprezentować, że tak jak mówię, nie ma co się koncentrować na pojedynczym języku, ponieważ tak naprawdę rozwiązanie problemu zależy od tego, co klient posiada i w jakim języku chce, żebyście napisali, więc od tego są książki. Można pamiętać podstawowe konstrukcje, ale reszty bibliotek nie ma co się uczyć na, na pamięć. Trzymajcie się i oczywiście miłego programowania. Hej!